Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was, jak widzicie, przychodzę z ciekawym filmem. Myślę, że to jest film, który ma, ma o tyle znaczenie, że warto się nad tym zastanowić, nad pewnymi schematami w naszym życiu. Ja dzisiaj z Wami chcę troszeczkę porozmawiać o moich doświadczeniach, jeśli chodzi o kwestię zdrowia psychicznego, o depresję, jeśli chodzi właśnie o, o, o tą stronę, ponieważ no, może się wydawać, że szczególnie często ludzie, którzy mnie znają też prywatnie, no po prostu nie mają pojęcia o tym, że, że gdzieś tam ja miałam takie epizody w swoim życiu, albo nawet i dłuższy epizod. I tak można powiedzieć, spokojnie mogę powiedzieć, że faktycznie była obecna w moim życiu depresja przez naprawdę długi czas. I jeszcze co gorsze, zamiast ja sobie z nią radzić, iść do psychologa, takie rzeczy robić, no to wiecie, najlepszy sposób, który mam wrażenie, że większość z nas słyszy, to weź się w garść, nie, nie użalaj się tak nad sobą, po prostu trzeba się ruszyć i coś z sobą zrobić, tak? I to jest najgorsza możliwa rzecz, jaką można komukolwiek powiedzieć, jeżeli się zmaga naprawdę z trudnymi rzeczami w swojej głowie, jeżeli e, nie jest w stanie sobie poradzić ze swoimi myślami. Ale jak często faktycznie e, tak się słyszy i jak, jak, tro-, jak często my też staramy, e, jakby powielamy to, nie myśląc o tym, e, co mówimy, w jaki sposób w ogóle to mówimy, a daj spokój, weź się w garść, zacznij, nie wiem, wyjdź na spacer, posprzątaj, będzie lepiej. I z jednej strony tak, jeżeli człowiek posprząta wokół siebie przestrzeń, jeżeli się troszeczkę weźmie i na przykład pójdzie na spacer, wyjdzie na zewnątrz, cokolwiek zrobi z tych rzeczy, tak, to pomoże, ale trzeba mieć na to jakąkolwiek siłę, tak? A często zapominamy, że osoby w depresji niekoniecznie mają tyle siły w sobie, po prostu, że, po, że jest coś w ich życiu w tym momencie takiego, że nie są w stanie. I my bardzo często powinniśmy im okazywać wsparcie, być dla nich. Często wystarczy z nimi po prostu posiedzieć i poświęcić ten swój czas na to, żeby, żeby wiecie, po prostu z nimi być i pokazać, że mamy jakby, jakby jesteśmy z nimi tutaj i, i jesteśmy dla nich i nie oceniamy ich. A mówienie tekstów typu weź się w garść, no to jest, to jest po prostu, no to jest straszne. Ale bądźmy szczerzy, jeszcze myślę kilka, może kilkanaście lat temu w ogóle nikt nie mówił o tym, że nie wolno tak robić, tak? Nasi, e, nasi rodzice, nasi dziadkowie e, wiecznie to słyszeli i nie było mowy o jakichś depresjach, o jakichś takich rzeczach, nie było takiej świadomości w ogóle w społeczeństwie, więc jeżeli ci się nie miałeś siły, e, no to byłeś leniwy i po prostu nie potrafiłeś ogarnąć swojego życia, tak? E, I, i po prostu tak to wyglądało. I e, ludzie, że tak powiem, to jest w zasadzie straszne, ale nie mogli mieć depresji. Nie było na to miejsca, nie było na to miejsca, żeby, żeby na takie rzeczy chorować. Ja też mówię tutaj o Polsce, tak? W Stanach to wyglądało trochę inaczej, czy, czy gdzieś tam w ogóle na zachodzie, ale ja tutaj mówię o konkretnie Polsce. Jakby kilkanaście lat temu się w ogóle prawie jeszcze o tym nie mówiło. To, to się, ja słyszałam, pamiętam takie teksty, że depresja jest dla bogatych, którzy mają czas, żeby takie rzeczy robić, a nie dla osób, które muszą pracować i muszą żyć, tak? I w ogóle, żeby na przykład dostać, wiecie, o chyba pociąg, ciekawe czy słyszeliście pociąg w tle, e, żeby dostać jakieś na przykład zwolnienie lekarskie na w ogóle takie rzeczy związane z tym. Nie było mowy, nie, nie było opcji na to, żeby coś takiego w ogóle miało miejsce. E, więc, więc tutaj jakby kwestia jest tego bardzo była trudna, mam wrażenie. Bardzo taka jakby, no nie było opcji, po prostu nie było możliwości. I człowiek bardzo często był z tym sam. E, jedyna forma depresji, jaka była realna, to była depresja, mam wrażenie, poporodowa, ale często też y, oczywiście nie było, wiecie, nie, to nie, nie działo się tak, tak jak powinno, więc, więc to było, no było, ale w zasadzie i tak, że jakby kobieta miała się wziąć w garść, no bo przecież jest dziecko, trzeba się nim zająć e, i ty masz być dla niego i, i trudno, nie? E, I dlaczego o tym rozmawiam? Bo mam wrażenie, że, e, że we mnie zostały pewne mechanizmy, e, które mi zostały wpojone przez, e, nie tylko przez moją rodzinę, ale ogólnie przez ludzi wokół, e, przez to myślenie takie właśnie w ten sposób, że, że masz się wziąć w garść, że ja troszeczkę sobie, e, można powiedzieć, nie pozwalam na takie emocje, na takie uczucia. Ja sobie nie pozwalam na to, nawet jeżeli e, jestem w kiepskiej formie, to tak, ja sobie usiądę, trochę posiedzę, ale prędzej czy później, i to częściej prędzej niż później, zbiorę się do życia, posprzątam, ogarnę, zrobię to i tak dalej, i tak dalej. Że trochę działam jak taki robot, wiecie? I z jednej strony możecie pomyśleć, o super, no jesteś w stanie e, dużo rzeczy przecież zrobić, ale z drugiej strony, wiecie, człowiek w sobie też te rzeczy tłamsi i one prędzej czy później wychodzą. U mnie, e, u mnie to się akurat e, nie jest, nie jest to jakaś agresywna forma, nic w tym stylu, natomiast no, jest coś w tym, że mam wrażenie, że ludzie w moim wieku e, i, i starsi ode mnie na pewno mają takie same mechanizmy, że my po prostu mamy w głowie tak mocno zakodowane, że ty musisz się wziąć garść, że musisz się wziąć za siebie, nie możesz tak sobie leżeć i nic nie robić, to jest nieróbstwo, to jest lenistwo, tak nie można, tak? I to jest myślenie milenialsów e, bardzo mocno. E, I no ja jestem tym rocznikiem takim trochę tu, trochę tu i mi to z milenialsów zostało, powiem wam, że no nie, jakby trzeba być produktywnym, trzeba, e, nawet jeżeli jesteś w domu i masz wolne, no to posprzątaj.
Ogarnij życie, cokolwiek zrób, tak? A, a gdzieś tam nie pozwalamy sobie trochę na takie, wiecie, po prostu bycie, nie? Dla mnie, ja, ja to po sobie widzę, powiem Wam szczerze, kiedy na przykład właśnie mam dzień wolny i mam tam, nie wiem, trzeba zrobić pranie na przykład, ale w sumie nie spieszę się z tym praniem tak bardzo, albo przydałoby się powkładać do zmywarki, no ale to też nie ucieknie, nic się nie stanie, jak to zrobię na przykład jutro. No i często mam problem. Walkę sama ze sobą, żeby to ogarnąć czy odpocząć, ogarnąć czy odpocząć. E, I, e, i ja długo musiałam walczyć, powiem Wam, z poczuciem winy po prostu za to, że ja nie robię tego od razu. Ale przecież, wiecie, jakby to jest, to jest, teraz to jest absurd, że przecież dobra, to nie ucieknie, jakby jak to zrobisz godzinę później, a teraz sobie siądziesz i odpoczniesz, to jakby będzie okej. No i wiecie, no to, to jest to, co mamy w głowach przez to, to jest, to jest po prostu straszne. Ja jestem ciekawa, jak wy macie, czy wy macie w ogóle takie, takie przemyślenia, że, czy w ogóle zauważyliście coś takiego u siebie, bo ja to zauważyłam dopiero mając kontakt z, z młodszymi dużo od siebie osobami, które, które nie czują takiej presji w sobie i które stwierdzają, dobra, zrobię to później i tyle, i koniec, nie? Gdzie ja, ja zrobię to później, no nie, to trzeba zrobić od razu, bo jak nie zrobię, to przecież w ogóle tego nie zrobię i w ogóle. I takie myślenie, nie? Że no i przecież no musi być to od razu zrobione, no bo przecież później tego na pewno już nie zrobię. No abstrakcja, abstrakcja wam mówię totalna, ale naprawdę w mojej głowie tak to funkcjonuje. I wiecie, ja kiedy miałam momenty depresyjne, kiedy, kiedy gdzieś tam właśnie nie miałam siły na nic, najchętniej bym leżała w łóżku, spała e, i tyle, i po prostu tyle. E, To powiem wam, ja, ja nie mogę, ja, <laughs> ja po prostu nie mogę. Ja zbierałam się zawsze i po prostu wstawałam i robiłam i żyłam. E, I czułam się strasznie źle sama ze sobą. Naprawdę czułam się źle, ale ja robiłam, ponieważ trzeba było, ponieważ nie było czasu na takie rzeczy, nie było mnie stać na to, żeby, żeby wiecie, po prostu siąść i poużalać się nad sobą, bo, bo nie, bo mnie nie, jakby nie, ja się nie mogę użalać nad sobą. Tylko właśnie o to chodzi, że to, to nie do końca tak to wygląda, prawda? Ale w mojej głowie jest taki obraz i podejrzewam, że wielu rówieśników, wiele osób mniej więcej w moim wieku, plus minus około trzydzieści, no tak, miałam dwadzieścia sześć lat, ma taki obraz w głowie, że ty, ty nie możesz użalać się nad sobą, nie ma na to czasu.
Trzeba żyć, trzeba ogarniać, trzeba to zrobić, tamto zrobić. Przecież nie możesz tego wszystkiego tak zostawić. Jakby ty musisz być silny dla innych, musisz być wsparciem, nie możesz tak, bo jeszcze nie daj Boże ktoś w ogóle po-, zobaczy, zauważy, e, i obróci to przeciwko tobie. Naprawdę takie myślenie mamy w głowach. E, I mając doświadczenia też moich znajomych gdzieś tam, wiem, że, e, że oni ma-, e, ci, co są na pewno w moim mniej więcej wieku, tak, i może nawet starsi, mają takie myślenie z tyłu głowy. I to jest straszne, ponieważ my powinniśmy się oduczać tego i pozwolić sobie na to, że czasem potrzebujesz po prostu dzień, gdzie chcesz usiąść i odpocząć i nic nie robić, do nikogo się nie odzywać i po prostu być. I to jest okej. To jest zupełnie okej. E, I jest okej, żeby pójść, poprosić o pomoc. Jest okej, żeby szukać tej pomocy, żeby coś z tym robić, żeby, e, żeby mówić o tym głośno i otwarcie, a nie, e, myśleć, że jak powiesz i się przyznasz, to będzie, że się użalasz nad sobą. Bo tak nie jest. Wierz mi, nie jest. Więc jest to niesamowicie ważne. Ja chciałam troszeczkę sobie z wami o tym porozmawiać, bo uważam, że to jest coś, co no o czym się nie mówi, po prostu o czym się nie mówi, co tak naprawdę nie istnieje w naszej, w naszej świadomości, naszej społeczności. O, o terapiach się mówi, o takich rzeczach się coraz więcej mówi, ale my zapominamy, że my mamy już pewne schematy za, zakodowane w głowie i my często nie pozwolimy sobie na pójście po taką pomoc, bo trzeba się wziąć w garść i żyć. A mu-, ja chcę Wam powiedzieć, że można iść po pomoc i można naprawdę, e, funkcjonować dużo lepiej, e, i nie musieć trzymać, jakby nieść tego ciężaru samemu. Więc, e, to jest taka motywacja dla Was, też dla mnie, żeby wziąć się za takie rzeczy, e, i żeby, wiecie, zacząć myśleć o naszym zdrowiu psychicznym, bo ono też jest ważne. Więc, e, jeżeli Wam się podobał ten film, to zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, co Wy na ten temat myślicie, bo myślę, że naprawdę jestem ciekawa, e, jestem ciekawa, jakie Wy macie do tego podejście. E, zapraszam Was na TikToka, na Instagrama, kochani, ale jeżeli na przykład nie chcecie być na, na TikToku, e, bo nie, nie chcecie sobie zakładać tej aplikacji, no to słuchajcie, wrzucam codziennie shortsy, więc, e, możecie zawsze sobie zobaczyć shortsy, co się działo, e, co jest potrzebne, jakby jakieś takie różne ciekawe, krótkie filmiki, moje przemyślenia, więc serdecznie Was zapraszam. No i co, kochani, widzimy się w następnym filmiku. Pa!